Cześć, witaj na kolejnym webinarze dla handlowców w aplikacji Ask Mentor. Dzisiaj odpowiem na pytanie, jakie umiejętności rozwijać w sprzedaży w dwudziestym pierwszym wieku. To jest bardzo ważne zagadnienie, ponieważ jedni mówią, że klasyczny sprzedawca już przestanie być potrzebny, ponieważ mamy internet i mamy dostęp do wiedzy, do informacji w pełnym stopniu, ale z drugiej strony z mojej perspektywy jest tak, że mimo tego, że mamy tak szeroki dostęp do informacji, to nie zawsze potrafimy z nich skorzystać i poza tym mamy taki zalew tych informacji, że no właśnie, nie każdy potrafi sam sobie z nimi poradzić, szczególnie jeżeli mówimy o kwestiach technicznych. Więc dzisiaj odpowiem na to pytanie, jakie kompetencje rozwijać w sprzedaży w dwudziestym pierwszym wieku, aby rzeczywiście utrzymać się na rynku pracy i żeby w cudzysłowie sztuczna inteligencja nas nie zastąpiła. Przede wszystkim myślę, że taką najważniejszą kwestią jest to, że handlowcy będą musieli mocno postawić na umiejętności marketingowe. Współcześnie można powiedzieć, że mamy do czynienia z taką hybrydą marketera i handlowca i rozumienie całego procesu jest tutaj kluczowe. Od momentu właśnie pozyskiwania klientów drogami marketingowymi przez przekazanie w cudzysłowie leada do, do handlowca, po to, żeby mógł później dalej z nim działać. Zazwyczaj to jest tak, że handlowiec, e, po prostu dostaje lead i, no i musi go jakoś obrobić. Tak? Ten klient do niego trafia i kontaktuje się z nim, rozmawia, jest już klient wstępnie zainteresowany. Natomiast tak naprawdę handlowiec musi jednak, e, wejść w tą rolę marketera i pomóc marketingowi, jak rozmawiać z tym, e, z tym klientem i przekazać mu takie informacje, które, których często marketerzy nie mają, informacje z rynku. Więc te informacje, umiejętności marketingowe, rozumienie marketingu, jak on działa, to będzie, e, potrzebne do tego, żeby handlowiec mógł wykonywać swoją rolę pełniej, w sposób bardziej efektywny. Jednak pewne rzeczy są niezmienne i o nich trzeba powiedzieć. Kluczowa staje się umiejętność argumentacji i perswazji, czyli przekonywania klienta chociażby do zmiany rozwiązania, które aktualnie posiada, przekonanie go do swojego rozwiązania, które, y, może w jakiś sposób też pomóc klientowi. No i oczywiście nie chodzi mi tu o mani-, manipulację, chodzi mi o taką rzetelną pracę z klientem, żeby rzeczywiście go przekonać do, do zmiany, do zastosowania naszego rozwiązania. Pamiętajmy właśnie o tym, że klient zbiera informacje z różnych źródeł, a my jesteśmy jako handlowcy trochę takim potwierdzeniem tego, co klient już wie. Klienci nas weryfikują, czy przedstawiamy im prawdziwe informacje, czy manipulujemy nimi. Po prostu wykorzystują dostęp do, do wiedzy, do informacji w taki sposób, żeby zwiększyć swoją przewagę. Potrzebne będą umiejętności komercyjnego edukowania, jak to ładnie nazwano w książce Sprzedawaj jak Challenger. Jakie to jest komercyjne edukowanie? To takie edukowanie, które sprawia, że klient chce u nas dokonać zakupu.
To znaczy przekazanie wiedzy w taki sposób, żeby klient po prostu kupił, przekonał się do tego. Czyli, więc tutaj musimy szczególnie spojrzeć na perspektywę klienta i pokazać, co w aktualnej sytuacji u niego może nie funkcjonować optymalnie i jak nasze rozwiązanie może mu ten problem rozwiązać. To jest bardzo ważne. Umiejętność komercyjnego edukowania. Nie mylić z darmowymi konsultacjami. Idąc dalej, co tak naprawdę się rozwija współcześnie, bez czego sprzedaż już tak naprawdę przestaje funkcjonować, to jest social selling, czyli umiejętność sprzedaży poprzez media społecznościowe, poprzez obecność na takich platformach jak LinkedIn, Instagram, Facebook. Można powiedzieć, że za to powinien być odpowiedzialny dział marketingu, ale tak naprawdę social selling umożliwia nam budowanie marki osobistej, umożliwia nam wpływanie na klienta jeszcze przed procesem zakupu, kiedy pomaga także w wygenerowaniu potrzeby, której klient może jeszcze nie ma. I właśnie to, że jesteśmy obecni w social mediach, pozwala nam budować autorytet i uwiarygadniać się w oczach klienta. Więc to jest taka działka, która będzie się coraz bardziej rozwijać. Oczywiście dział sprzedaży, sprzedawcy powinni być wspierani w tym zakresie przez marketingowców, którzy powinni dostarczać im narzędzia, którzy po-, powinni dostarczać im grafiki, pokazywać, jak rzeczywiście działać w tych social mediach, żeby rzeczywiście przynieść efekt, a nie było to tylko przepalaniem czasu i strategii. Właśnie w aplikacji Ask Mentor mamy tutaj całą play, ca-, ca-, całą bazę na temat tego, jak na przykład funkcjonować na LinkedIn, ponieważ jest to takie narzędzie, gdzie sprzedawcy najczęściej się odnajdują, gdzie najczęściej mogą poszukiwać klientów. Więc social selling to jest kompetencja przyszłości, to tutaj budujemy swoje kompetencje, swoje umiejętności, ale z tym też związane są kolejne narzędzia, które związane są ze sprzedażą zdalną. Sprzedaż zdalna, czyli taka sprzedaż, w której ja nie spotykam się bezpośrednio z klientem, ale spotkałem się w świecie wirtualnym, na przykład na spotkaniu online. To jest umiejętność, przed którą wzbraniają się tradycyjni sprzedawcy, a która staje się coraz bardziej popularna. Z mojej perspektywy ja coraz rzadziej spotykam się z klientami na spotkaniach tradycyjnych, nie jeżdżę już tak często na spotkania, chyba że rzeczywiście na jakimś kolejnym etapie, ponieważ klienci już też tego oczekują, żeby spotkać się na przykład na Google Meet czy na, na Teamsach i wtedy rzeczywiście no, te narzędzia nas mocno wspierają, ale my musimy się tego nauczyć, musimy się nauczyć tych narzędzi, żeby rzeczywiście można było je optymalnie wykorzystać, żeby, żeby rzeczywiście wzbudzić też zaufanie w tych utrudnionych jednak warunkach do tego, żeby klient od nas kupił lub żeby ta sprzedaż poszła do kolejnego etapu.
Jeżeli mówimy już o sprzedaży zdalnej, to musimy pamiętać też o sprzedaży prze-, przez webinary. To jest taka sprzedaż jeden do wielu, gdzie ja robię prezentację, gdzie ja zapraszam użytkowników, gości na spotkanie i mówię do wielu ludzi, przez co mogę lepiej do nich trafić i przepchnąć w cudzysłowie, e, sprzedaż do kolejnego etapu. Bo oczywiście webinar to nie jest taki moment, w którym już domykamy sprzedaż. To jest jeden z etapów, gdzie często budujemy świadomość klienta, gdzie edukujemy klienta, pokazujemy, jakie są potencjalne możliwości, a później, e, zaproszone osoby możemy dopiero przenieść do kolejnego etapu, e, sprzedaży. Więc sprzedaż jeden do wielu to jest umiejętność, którą będziemy musieli kształtować, którą będziemy musieli, e, rozwijać. Oczywiście też ze wsparciem marketingu, które na przykład mogą nam pomóc w tym, żeby zapraszać gości na te, na te webinary, ale tu już sprzedaż będzie musiała prowadzić te webinary, żeby optymalnie wykorzystać potencjał tych spotkań. Oczywiście sprzedaż jeden do wielu to też prowadzenie wystąpień publicznych na różnego rodzaju konferencjach, to budowanie tam marki osobistej, na przykład poprzez networking, czyli tam, gdzie musimy spotkać się, e, na żywo z klientami i przedstawić swoją, e, swoją, swój produkt, swoje rozwiązanie. Oczywiście to było już, to nie, to nie, nie zmienia się, jednak zdarza się coraz częściej, że w ten sposób musimy budować, budować swoją markę, w ten sposób jako handlowcy funkcjonować, działać, więc dobrze rozwijać sztukę prezentacji produktu na spotkaniach, na konferencjach, gdzie musimy wystąpić przed audytorium. Idąc dalej, musimy jako handlowcy rozwijać umiejętności analityczne, szczególnie z wykorzystaniem systemu C R M. I tu mamy już dwa słowa, które, które już dla handlowców mogą być irytujące. Po pierwsze C R M, dlatego że handlowcy no, nie lubią korzystać z tego narzędzia, bo ono wymaga biurokracji, systematyczności, chociaż uważam, że jest to bardzo potrzebne narzędzie właśnie do tego, żeby móc analizować procesy sprzedaży, które mamy z klientem, żeby analizować to, w jaki sposób i kiedy powinniśmy się z klientem skontaktować i to, czy w ogóle mamy odpowiednią ilość kontaktów uruchomionych, żeby rzeczywiście sprzedaż mogła zaistnieć w przyszłości. Więc umiejętności związane z systemem C R M dają nam narzędzia do tego, żeby wiedzieć, czy wykonujemy odpowiednią ilość działań, ale też, czy kontaktujemy się z odpowiednią grupą klientów, bo w C R M-ie widać na przykład, że nie kontaktujemy się z odpowiednim segmentem klientów, bo na co dzień tego nie analizujemy, nie wgryzamy się w ten temat, a w C R M-ie widać, że z klientami A, B lub C kontaktujemy się za często, za rzadko, w nieodpowiedni sposób. No i na przykład możemy nie pilnować ważnych klientów, a poświęcać więcej czasu na klientów, którym nie powinniśmy po-, poświęcać, e, czasu.
To jest umiejętność, która, którą musimy się nauczyć rozwijać, ale też w kontekście analizy trzeba spojrzeć na umiejętność analizy biznesu klienta, analizy potrzeb klienta. Znowu, to zawsze było potrzebne, ale współcześnie musimy dobrze przeanalizować naszych klientów, musimy poznać ich problemy, wyzwania, zanurzyć się w ich rzeczywistości, zrozumieć ich biznes, czyli musimy mocno to przeanalizować i dopasować to, co jest po stronie klienta, do tego, co my mamy w naszej ofercie. Więc te umiejętności analityczne to nie tylko C R M, to nie tylko analiza danych, ale to też umiejętności analizy biznesu klienta i wspierania go w osiąganiu rezultatów. I tutaj takim narzędziem jest kalkulator, kalkulator potencjalnych zysków, które możemy wygenerować poprzez swoje rozwiązania. I teraz ten kalkulator jest w wielu branżach już obecny. Tak? Jak kupuje się samochód, no to można przeanalizować sobie, czy zużycie paliwa w dieslu czy w benzynie będzie dla nas tańsze przy naszym sposobie użytkowania, przy naszej ilości kilometrów, przy kosztach serwisu i tak dalej. Tak naprawdę w wielu różnych branżach możemy te kalkulatory sobie tworzyć i to też wymaga umiejętności analitycznych, zebrania danych, no i w-, tak naprawdę przedstawienia później wyników z klientem, omówienia ich, pokazania im możliwości, które uzyskują dzięki właśnie naszym rozwiązaniom. Kolejna rzecz, o której trzeba powiedzieć, to wykorzystanie aplikacji automatyzujących sprzedaż, wspierających sprzedaż. I oczywiście C R M jest jednym z nich, ale takie narzędzia, które pomagają w śledzeniu naszych wysyłek mailowych do klienta, czy na przykład klient otworzył ofertę, czy zapoznał się z nią, czy w ogóle spędził nad nią czas. Są takie narzędzia, które to umożliwiają. One są często zaszyte w C R M-ach, ale dają nam informację zwrotną do tego, żeby podjąć jakieś działania follow-upowe z klientem, tak? Zmotywować go, żeby otworzył ofertę, żeby zapoznał się z nią, czy po prostu skontaktować się z klientem, no i porozmawiać o tym, co w tej ofercie się znalazło, jakie są jego wrażenia. Innym aspektem w kontekście aplikacji może być aplikacja związana z wyszukiwaniem klientów, czyli kontaktów i danych mailowych w procesie prospectingu. Są narzędzia, które to umożliwiają i zautomatyzują. Jest takie narzędzie hunter kropka i o, które pomaga odnaleźć maile, które w danej organizacji są założone, a gdzieś w internecie funkcjonują. Więc wpisujemy sobie domenę i w ramach wyników otrzymujemy wszystkie maile, które są w, w internecie dostępne. Więc to jest takie narzędzie, które nam umożliwia dotarcie do, do klientów. Innym narzędziem może być aplikacja do tworzenia ofert, na przykład taka jak Canva, żeby te oferty wyglądały ładnie, żeby one były powtarzalne, żeby były też dobre, czytelne dla klienta, co jest bardzo ważnym aspektem tworzenia ofert. Więc jak zauważyliście, sprzedaż bardzo mocno się zmienia. Musimy nauczyć się wielu nowych kompetencji, szczególnie związanych z światem online, z byciem obecnym w tym świecie. Musimy się nauczyć umiejętności prowadzenia webinarów, wykorzystania różnego rodzaju aplikacji. Musimy zagospodarować w odpowiedni sposób system C R M do tego, żeby rzeczywiście nam służył, a nie był tylko zwykłym utrudnieniem, zwykłym biurokratycznym zadaniem, którego nie lubimy, takim związanym tylko z raportowaniem. Wiadomo, że sprzedawcy nie lubią tego zagadnienia, nie lubią tworzenia notatek i tak dalej, więc musimy sobie to ułatwiać. I właśnie system C R M, dobrze skonfigurowany system C R M nam to ułatwia. Więc podsumowując, rola sprzedawcy moim zdaniem nadal będzie potrzebna, nadal będzie niezbędna do tego, żeby realizować cele sprzedażowe, żeby wspierać organizację. To nie będzie tak, że po prostu sztuczna inteligencja nas zastąpi. To nie będzie tak, że ludzie będą tylko bazować na tym, co jest w internecie, ponieważ rozwiązania, które firmy oferują, są coraz bardziej skomplikowane, coraz bardziej wysublimowane, coraz bardziej specjalistyczne. I tutaj musimy wykazać się kompetencjami sprzedażowymi, które powinny być wzniesione na dużo wyższy poziom niż było to wcześniej. Więc nie ma miękkiej gry, naprawdę po-, poprzeczka jest podnoszona przez klientów i przez realia, w których funkcjonujemy. Po prostu musimy się z tym oswoić, musimy z tym się pogodzić, że będzie coraz trudniej. Dzięki za wysłuchanie tego, e, webinaru, mikrowebinaru. E, Jeżeli nie jesteś użytkownikiem aplikacji Ask Mentor, zapraszam Cię, żeby dołączyć do społeczności, e, która co tydzień uczestniczy w takich webinarach otwartych, ma dostęp do pełnej wiedzy w kontekście na przykład sprzedażowym, ale też H R-u, zarządzania i, y, mogą też wymieniać się doświadczeniami w ramach, e, czatu, który mamy wewnątrz, no i organiz-, i przechodzić różnego rodzaju kursy, szkolenia, które są wewnątrz aplikacji, po prostu systematycznie rozwijać swoje umiejętności i być tak naprawdę coraz lepszym sprzedawcą, menedżerem, H R-owcem czy po prostu przedsiębiorcą. Dzięki za wysłuchanie, zasubskrybuj ten kanał i do następnego razu. Maciej Sasin.